Proszę Państwa, na tej wystawie pokazujemy nasze pocztówki, nasze kartki pocztowe z zbiorów Muzeum Ludowych Instrumentów Muzycznych w Szydłowcu. Yy, oczywiście pocztówki o tematyce muzycznej, jak sugeruje yy, temat wystawy. Yy, to są pocztówki, proszę Państwa, które nasze muzeum zbiera już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku i właściwie nie muszę przypominać o tym, że jesteśmy Muzeum Ludowych Instrumentów Muzycznych i oczywiście naszym głównym działaniem jest gromadzenie oryginalnych zabytków instrumentologicznych, tudzież również i tych nowszych. No ale poza tym również w naszych zbiorach gromadzimy instrumenty muzyczne w ikonografii, czy w malarstwie, czy w szeroko pojętej grafice. No i właśnie mamy również instrumenty w pocztówkach.
Zorganizowaną przez Muzeum Ludowych Instrumentów Muzycznych w Szydłowcu. Jest to wystawa, która będzie trwała do listopada tego roku i prezentuje ona wybrane pocztówki o tematyce muzycznej z naszej kolekcji. Jest to dokładnie sto osiem kart pocztowych, które pochodzą z okresu od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego dziewiątego, bynajmniej na podstawie stempla pocztowego możemy tak datować, do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Łączy pocztówki tematyka muzyczna, ale w różnych ujęciach, ponieważ są to motywy ludowe, motywy dworskie, są to reprodukcje malarstwa, reprodukcje grafiki, także te awersy pocztówek są bardzo, bardzo różnorodne. Na wystawie będzie można zobaczyć też niektóre rewersy, czyli teksty zapisane zarówno w języku polskim, ale i w różnych innych językach, ponieważ są to pocztówki nie tylko polskie, ale również czeskie z okresu Cesarstwa Austro-Węgierskiego, ponieważ są to pocztówki, tak jak mówiłem właśnie, najwięcej jest z okresu tego pierwszej połowy dwudziestego wieku, czyli od końca dziewiętnastego wieku do okresu pierwszej, drugiej wojny światowej. Wystawa jest atrakcyjna bardzo wizualnie, ponieważ mamy dodatkowo dla lepszej recepcji powiększone pocztówki w formie reprodukcji, w formie podświetlanych pocztówek. Jest też ciekawostka taka pod postacią lup, dzięki którym będzie można sobie przybliżyć te, te, te najmniejsze fragmenty pocztówek, których nie są, które nie są powiększone. I oczywiście kącik dla naszych najmłodszych zwiedzających, czyli taki pulpit, gdzie będą mogli sobie pokolorować swoją pocztówkę, przybić stempelek i zabrać na pamiątkę lub, lub wysłać po prostu komuś znajomemu. Tak, jest to moja pierwsza wystawa, dlatego też było dużo stresu, było dużo takiego zastanawiania się, czy zdążymy. Na pewno, tym bardziej, że był to dosyć krótki okres, więc ten czas, czas gonił, ale dzięki dobrej organizacji, dzięki autorce projektu aranżacji udało się to zrobić. Ja oczywiście tutaj jestem wdzięczny dyrekcji za to, że zostało mi to zadanie powierzone, ponieważ było to takie moje pierwsze, pierwsze tego typu zadanie, ale myślę, że się z niego wywiązałem dobrze. Myślę, że dobrze to rokuje na przyszłość, że jeszcze będę miał okazję.